Fragment z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział 12. Obłudnicy, umiecie rozpoznawać wygląd ziemi i nieba, a jakże obecnego czasu nie rozpoznajecie? I dlaczego sami z siebie nie rozróżniacie tego, co jest słuszne? Jezus dzisiaj mówi, byśmy spojrzeli do góry, w niebo, byśmy nie tylko patrzyli na ziemię, wbijali wzrok w ziemię. Często tak skupiamy się na tym, co ziemskie, co dotyczy naszej doczesności, że tracimy poczucie tego, że świat tak naprawdę przemija. Choćby nie wiem jak było nam dobrze na tym świecie, to jednak to wszystko przemija. To za mało umieć funkcjonować dobrze tu na ziemi. To nie daje trwałego pokoju serca. Trzeba spojrzeć w górę, dalej, wyżej. Potrzebujemy tej duchowej postawy, gdzie będziemy starać się dobrze odczytać, rozeznać nasz czas, rozeznać znaki, jakie otrzymujemy teraz. Sobór Watykański zapisał w dokumencie Gaudium et Spes, że Kościół zawsze ma obowiązek badać znaki czasów i wyjaśniać je w świetle Ewangelii. Nasza droga wiary to szansa na pokój, radość w sercu, gdzie wszystko zaczyna się od przykładania naszej codzienności do Ewangelii, do rozeznawania naszego życia, istnienia w tym świecie, w świetle Bożego Słowa. Wielką pomocą jest dla nas Słowo od Boga. Biblia, Ewangelia daje perspektywę pełną nadziei, kierunek dobrego rozeznania mojego życia, moich dróg, bym nie zszedł na manowce. Maryjo, ucz nas słuchać, czerpać z tego, co Pan mówi. Ty słuchasz, lgniesz do Bożego Słowa. Pomagaj nam być wyczulonymi na głos Pana. Różaniec to pomoc w tym wyczulaniu swego serca na głos Boga. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami teraz i w godzinę
grzesznymi,
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, za nami grzesznymi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym,